A dzisiaj przy pomocy tego chińskiego urządzenia do prażenia przygotuję komosę ryżową, kaszę jaglaną i kaszę gryczaną. Żeby uprażyć takie ziarna jak kasza gryczana, komosa ryżowa czy prażony ryż, taki sprzęt jest niestety niezbędny. Rzekomo do kaszy gryczanej będę potrzebował około aż dwunastu atmosfer ciśnienia. Życzcie szczęścia. dziesięć, potrzebujemy jeszcze dwie atmosfery. Dobra, mamy dwanaście. Trzy, cztery. Woo! Walnięcie póki co było <laughs> największe. O kurde. Aż mi uszczelkę wysadziło. Nieźle. Mamy kaszę gryczaną. Wiele zarzutów się pojawia, że to jest spalone. To nie jest spalone, tylko sprawia takie wrażenie. Zajebista. W ogóle nie smakuje jak kasza gryczana. Jakichś jogurtów, granoli, posypek na słodko i na słono. Super. Sztos. Smakuje jak popcorn gryczany. O. Dobra, teraz pora na kaszę jaglaną. Kasza jaglana na szczęście potrzebuje mniejszego ciśnienia, bo już osiem dziesięć atmosfer powinno wystarczyć. Jestem ciekaw, jaką to ma temperaturę. Ale fajnie. No nie, no kurde, działa to. Efekt uboczny. Tak wygląda maszynka po. I kolejna do kolekcji. Dzieciaki będą miały co jeść na śniadanie. Teraz komosa ryżowa. Superfoods. Piszcie w komentarzu, co jeszcze spróbować uprażyć. Prażone ziarna mogą być świetnym dodatkiem na śniadanie, do jogurtu, płatków albo też do różnych wytrawnych rzeczy. Ogranicza nas tylko wyobraźnia.